To tam leży państwa Republika Afryki Południowej.
Aha, Afryka, no, Afryka Południowej, kurwa, Azji, kurwa, Południowej. Azja Południowa, kurwa, przypomniała mi się.
To owsik, ale to jest Afryka.
Ty jak?
Republika Południowoafrykańska. Albo, albo Południowej Afryki, nie wiem jak to dokładnie.
No. Dobra, kurwa, ja zawsze mam zjebane, kurwa, kontynenty. Weź ci, dajcie mi spokój, kurwa.
To jest co, masz zjebane kontynencje?
Nie, kurwa, ja jestem chujowy w tym.
Ale owsik, ale pa, to jest akurat proste. Ale pa, Rep Afrykańska Republika, czyli jaki kontynent?
Nie, ja jestem chujowy. No, afrykańska, afrykańska, no.
No, czyli to nie jest Azja, tylko...
To kurwa to, co powiedzieliśmy przed chwilą, to było to.
Czyli?
Czyli co?
Czyli twój kutas w dupie.
Owsik.
<laughs> Kurwa.
Nie, ale owsik, no to...
Owsik, jaki to jest kontynent?
Nie, ale to skup się, bo to jest łatwe. No patrz, Republika Południowej Afryki.
Nie, no nie, no jestem rozjebany, kurwa.
Tak samo jak
Ale no pa, masz w
Ja jestem geograf...
Republika Afryki Środkowej.
nazwie Południowa Afryka, czyli...
Ja, ja kurwa geografię miałem w ósmej klasie, a jestem już kurwa trzeciej zawodówki, kurwa. Ostatni rok jestem. Ja pierdolę.
O kurwa, o dobrze.
Ja już kurwa geografię trzy lata nie miałem. Myślisz, że zapamiętałem to wszystko, kurwa?
Ty, ale owsik, to jest takie na logikę. No jak jest Republika Południowej Afryki i wiedząc...
A Południowa Afryka to będzie, no. No Południowa Afryka to jest, no.
I, i wiedząc, że w nazwie tego państwa jest kontynent, to jak się nazywa kontynent, na którym leży Republika Południowej Afryki?
No Południowa Afryka.
No w sensie Południowa Afryka to jest region tego kontynentu, a kontynent się nazywa jak?
No. No Południowa Afryka.
Nie, ale to jest... Południowa Afryka to jest południe Afryki, czyli jak się nazywa ten kontynent?
Dajcie mi spokój.
No owsik, ale... Nie, no patrz, to jest łatwe. No, Południowa Afryka, czyli kontynent to...
Hmm. Nie no, kurwa.
A na A.
Azja? Azja.
Nie no, owsik, no kurwa. Owsik, no skup się, patrz.
Owsik, na A się zaczyna i na A się kończy.
Południowa. Południowa Afryka, czyli kontynent to... No wyjeb to południowa. No wyjeb południowa i co zostaje? Taki rebus. Masz południowa Afryka i usuwasz południowa i co zostaje?
Nie wiem, kurwa, jestem rozjebany, kurwa.
No owsik, owsik, no ale no patrz.
Masz, masz południowa Afryka.
I...
Musisz usunąć południowa.
No.
I usuwasz
No to
Musisz południe
południowa.
Afryka.
usunąć.
Czyli co zostaje?
No, no Afryka.
Czyli jaki kontynent?
No właśnie, czyli kontynent to...
Afryka. Afryka.
Dobrze! No owsiku, widzisz jakie to łatwe?
Afryka?
No pewnie, kurwa.
A, a ja mówiłem, że Azja, a nie Afryka. Aha. To coś innego.
No właśnie, właśnie, właśnie.